Witam was widzowie, słuchajcie, no jeszcze wam pokażę, jak zrobić skórkę. Dobra. Już wam pokażę, a jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Ta skórka będzie taką, że własną tam zrobimy, wam pokażę wszystko. Dobra. Dobra widzowie, słuchajcie. Jestem już na tej stronie i tutaj już sobie narysowałam skina takiego, o, zobaczcie. Wam pokażę to, jak zrobić na dwóch wersjach, Java Edition i tamtego Bedrock Edition. Już wam pokażę. Dobra. Jak narysować skina? Na początku wam pokażę. Musicie wejść tutaj w taki jakby pędzelek. Tutaj macie różne kolory. Ja możecie sobie ustalić, jaki kolor byście chcieli, ale to już tam sobie napiszcie, tam zróbcie skinka i zatrzymajcie i zróbcie, albo obejrzcie cały, zróbcie, jeśli zapamiętacie. Dobra. Jeśli chcę teraz zrobić, jestem na czymś takim, nacisnąłem taką jakby, patrzcie, czekajcie, nacisnąłem tutaj strzałkę taką, jestem na tym. Teraz muszę wejść sobie na to tutaj. Tutaj się, teraz musi, dajcie to sobie na pulpit, że tym zrobicie tak i będziecie tym tak jakby sterować i zróbcie na pulpit. Dobra widzowie, słuchajcie, ja już jestem, sobie to, to już dam tam wszystko i teraz musicie wejść sobie z tym na Bedrock Edition, teraz na profil. A są moje skiny, które ja też sam robię, czekajcie, o, o, jestem. On tutaj tak wygląda, ale dobra. Teraz wam pokażę, jak, go, jak takiego zrobić jednego. Dobra, teraz wchodzicie sobie, no, przepraszam, coś się stało, a, tutaj są moje. I teraz wejdź na, wybierz nową skórkę. To jest ten mój skin, prawda? Naciskacie go raz i robicie otwórz. I nie wiem, wybierzcie, czy on ma mieć krótkie ręce, ja na przykład robię wielkie i mam go po prostu. Macie go na Bedrock Edition. Tak. Tak on wygląda. I na przykład on do was może pomachać. Tylko wejdę sobie. No pokażę. Jestem już tym skinem. Ogólnie, czekajcie. Mi się coś stało. Dobra, jestem tym skinem. Widzicie, że ja sobie teraz zdejmę tą netherite'ową zbroję i zobaczcie. Widzicie, jest to skinkiem, moim, którym ja zrobiłem. Teraz wam pokażę na Java Edition, jak to zrobić.
Dobra, widzowie, słuchajcie, ja już jestem i skórki. Już tutaj sobie załadowałam tą skórkę, jak widzicie. Jestem nią tutaj. Opa, ale pokażę wam, jak ją sobie dać po prostu. Je, no, skoro jest ona już tutaj, to patrzcie. Je, tutaj macie jakby Steve'a to... Ale dobra, już wam pokażę. Czyli daliście i to sobie to robicie i robicie otwórz. I teraz robicie sobie za, zapisz albo zapisz i użyj. Dobra, ja robię zapisz i użyj i zobaczcie, jestem nim. I... Dobra, jestem już. Widzicie? I mam tego skina. I teraz sobie zdejmę tylko to. A, i tutaj jest opuszczona wioska. Akurat się tutaj wtedy zrespawnowałam na Creative. Jestem już sobie na Bedrock i ja do was pomacham. Tylko napiszę jedną komendę. Efekt. O P S K L E A. Dobra, już nie mam efektu tutaj. No jesteście na przykład tutaj. I słuchajcie, mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał. Tylko zdejmę elytrę. Ale już mi się skończyła ta elytra. Co ja tak zrobię? O. No, tylko nacisnę B i to. Dobra. Czekajcie tylko na ame, na emotikonach. To pierwszy. Dobra. Słuchajcie. Coś wam powiem. Pa!
Turning the page now, quit burning daylight. This is the first day of the rest of my life.